Konie w terenie. O nie, znowu nazbieram z tego pastwiska.
O Boże. A tak fajnie było.
No, mam czasami dość tych wszystkich. Mam. Wiesz co, kiedyś musimy uciec, bo już mam dość.
Nie no, aż tak to nie chcę.
No, ciekawe, gdzie dzisiaj idziemy.
No.
A ty gdzie byś chciała?
Ale masz sztuty na tych nogach.
No, takie piękne.
O Boże, nie do boksu.
Ja nie chcę znowu w tym czarnej dziurze siedzieć. O nie, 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 tylko nie to. Czy oni znowu będą mi zakładać to coś do pyska i na uszy? I to coś bardzo, i to bardzo, bardzo ciężkiego?
O nie, tylko nie to. O Boże.
Nie! Zielony do mnie nie pasuje.
No w sumie może zmieni mi kolor.
No.
O, zmieniła na niebieski, czekaj.
Ale... Ale ci teraz ładnie w niebieskim. O nie, już chyba idziemy na... Już i chyba idziemy na ujeżdżalnię, czy idziemy tam, idziemy. Ła, ja się przewracam z nią na plecach.
Jezu. Bo ty pijana.
Co?
Bo ty pijana.
No. Ej, ty, chyba jedziemy w teren.
Tylko kamiony zbieraj. O Boże, nie w teren tylko.
Ja nie lubię w teren, później mam kopytka w ciałe w błocie.
Kamiony tylko.
O nie, wsiadła na mnie.
Też. O nie, na mnie też.
No dobra, trzeba to przetrwać. Zadębuję sobie trochę.
Też.
No nie, bram...
Ale...
Bramki to nie były hojne otworzyć. Musimy pewnie przez nią przeskoczyć. Dobra, ja, ja przez nią przeskakuję. Aha. Otworzyłaś?
No, umiem otwierać.
O, patrz, nasza ulubiona kulka Stefania. Nie, czekaj, jak ona się nazywa? Irenka?
Halina.
Stefania? Jak?
To była Halinka, jest jeszcze Irenka gdzieś.
A, no tak, Halinka.
O! Widzę ją!
Jest! Spadła ze mnie!
O! Irenka!
<laughs> Irenka! No i...
Jak się czujesz, że na rosół pójdziesz?
Co?
No kurde, to nas...
Dobra, czekaj, bo mnie ściąga tutaj. Do...
No, mnie też, a? No przeskoczył teraz.
Jezu, ale to boli to coś w pyśku.
No, kurde, jeszcze no, ja się przewaliłam.
<laughs> Ty się zawsze przewalasz. Ty, a może idziemy na tą, tą większą ujeżdżalnię?
Może?
Nie wiem, nie daję znaku skrętu, więc chyba idziemy prosto. Nie, tylko nie teren.
O Boże, tam są kamieniste drogi.
Ty, Janusz przeleciał.
<laughs> Ja se pocałuję.
Ale czekaj na mnie. Ale nie, nie wjeżdżaj we mnie, no. Trochę kultury. <laughs> Kultury trochę, proszę.
My już tak galopujemy, pewnie zaraz będzie nam kazał skakać, kurde.
No pewnie tak.
O kurde, ta wzięła na mnie bata jeszcze na ten teren.
O Boże święty, współczuję ci. No, ale weź nie wjeżdżaj we mnie znowu! Kulturę trochę. Wiesz, ja się skrócę drogę. A ty tu jesteś, dobra.
Ach, to jest ślepa ty jest.
Czemu ja ślepa mam być? Aha, tu.
Tu tak testy chyba nam każą.
O nie, przeszkoda, ja ją ominę, haha. A ty ją przeskoczyłaś. Ale nie wjeżdżaj we mnie. O nie, zaczynają się te wysokie przeszkody.
O Boże. Ale ja nie próbuję teraz.
Haha, nie przejechałam tego, czekaj, bo, czekaj, bo mi się wszystko pomyliło, kierunki świata mi się pomyliły. Wiesz co, ja wybieram drzewo. Ja skoczę przez drzewo.
Dewo? Dewo?
No przez drzewo zawalone. No, bardzo mi się udało przez nie przeskoczyć. Hop. Super, pięknie skoczyłam.
Ale poczekaj na mnie.
A to gdzie ty jesteś? Nie jedziesz za mną? A, tu, dobra. Idziemy. O, zaraz moja ulubiona przeszkoda minionkowa. Znaczy nie ulubiona.
Minionki. Na, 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 na.
O nie, teraz ta dziwna przeszkoda. Ja ją,
O kurde.
ja ją ominę. Czekaj, bo mi się nie chce jechać. No. Weź ty człowiek, nie weź ze mnie, nie spadaj. Bo nie mam później zamiaru stać, żeby i czekać, aż na mnie wsiądziesz. Dobra, teraz to skrócę drogę.
Też nie chce mi się biec.
I też nie. Oszczędzimy se sił.
No, ale chyba one chcą na długi ten teren. Ale jesteś szybka, kurde. O, moja pani spadła.
No ja szybkość. <laughs> Ale ty masz farta.
Czekaj na mnie.
Czekam, nigdzie się nie ruszam. Jedziesz?
Hello?
Hello?
Me.
Hello, Aria. O nie, tylko nie taka przeszkoda. Dobra.
O Boże.
Jeszcze dwie przed nami, już wracamy do domu.
No chyba nie, nie wiem, bo one chcą chyba na dłuższy teren taki.
Nie, ja wracam do domu. Mnie nic nie obchodzi.
Ale ona cię będzie ciągnąć.
Trudno. Nie obchodzi mnie to.
Widać.
Kurde, nie mogę szybciej galopować. Nie mogę uciec. Kurde. Ja to...
Ja jestem szybsza, ha! Dogonię cię.
No widzisz, ja tu jestem w dupie.
Grupa, grupa. O, spadła!
Dobra.
Taki cud.
Chyba już skończyły. Dobra.
Na szczęście i nas dadzą na pastwisko może?
Jej. Czekaj, bo ja nie mogę ruszyć. O, teraz mogę.
Nie chciało ci się iść, taka jesteś stara.
E, ty spadaj. Dobra, mnie niech już tak rozsiadłaś. Ten.
Mnie ta już rozsiadła i chyba daje na pastwisko, bo mnie ciągnie.
Jej.
A, kurde, jeszcze Dirty zapomniała na mnie, no świetnie, nie?
Idziemy wreszcie.
W końcu.
Jezu, ale ja się zmęczyłam.
Jezu, mam nadzieję, że nas jeszcze umyją.
Chyba na to się nie zanosi. A szkoda. No, no i gdzie, bo we mnie walisz? Znowu?
I orła.
Wreszcie. A ty się zawsze musisz przewalić. Jezu, czemu ja mam taki wolny ten kurs?
Ja jestem wiernością.
Czym jesteś wielnością?
<laughs>
Czekaj, bo ja skaczę przez nas wodopój. Kurczę, nie udało się. Jeszcze raz.
Wydał kurde, a ja utknęłam, o już się odutknęłam. O, pół.
<laughs> Otknęła się.
My tak głupki trochę.
Co?
My tak głupki trochę.
Nie, no coś ty, wcale.
No wcale, kurde.
<laughs> Co ty robisz? Ej, uciekamy?
Nie.
Czemu? Ja gdzie uciec?
<laughs> A ja nie.
Ej, ja...
Daleko nie zajdziesz.
No na pewno. A założymy się, że ucieknę na drugi koniec świata i przybędę z drugiej strony? Założymy się?
Nie, ja nie chcę uciekać.
A to ja ucieknę, że pójdę na...
To ucieknij, ja, ja im powiem.
Wrócę z drugiej strony. Jak im powiesz, przecież koniem jesteś, a nie człowiekiem, no jak?
Czy zdradzisz swoją przyjaciółkę? No coś się pojęło cię. Patrz, ja umiem drwasaż.
Wow, ja też.
A spadaj na drzewo.
Ta, dogonię cię nawet w, w cparek. O.
No w twoich snach.
No, dobra, ja idę się położyć, nie wiem jak ty.
Ja też. Dobra.
O nie, idą.
Po co znowu? <laughs> Jak się wywinęło.
<laughs> O Boże.
Ja się kręcę. Dobra. No to idziemy spać.
O nie, moja pani idzie.
O nie, i co z tobą zrobi?
Nie wiem.
Dobra.